Hej, tu Karolina ze Studia Zdrowia w Będzinie i dzisiaj kolejne wideo, w którym chciałabym z Tobą porozmawiać. Myślę, że na początek chciałabym poruszyć taki temat związany z lepszym snem, ponieważ dużo słyszę od Was na zajęciach i nie tylko, że ciężko się zasypia, ciężko potem się wybudzacie i nie umiecie zasnąć i tak dalej, więc myślę, że porozmawiamy sobie dzisiaj na spokojnie o tym. Myślę, że informacji na temat tego, jak się przygotowywać do snu, jest mnóstwo w sieci, natomiast yy, może niewystarczająca ilość, ponieważ jak rozmawiam z osobami i wspominam o tych rzeczach, o których wiem, że mogą pomóc w zasypianiu, to dalej jest wielki szok. E, więc chciałabym o tym z Tobą dzisiaj porozmawiać. E, dla mnie najlepszą opcją na ciężki wieczór, w sensie, że nie potrafię zasnąć, jest jakaś forma medytacji, relaksacji słuchanej, albo w dużych słuchawkach to wiem, że nie zasnę, albo w takich małych dousznych to prawdopodobnie zasnę i gdzieś tam w nocy one gdzieś tam znikną, ale zazwyczaj się przebudzę, żeby je wyciągnąć, bądź tuż przed zaśnięciem dam radę to zdjąć i to mi najlepiej pomaga zasnąć. Jeżeli nie chcę tych wszystkich kabli, nie wiadomo czego, to sama sobie przeprowadzę taką prostą relaksację, bardziej taki kontakt z ciałem i to przedstawię dla Ciebie na sam koniec. Ale poza tym istotne jest też to, co robimy przed snem. Już nie w samym momencie leżenia i próbowania zasnąć i w tej burzy myśli i cokolwiek tam innego nam przeszkadza, tylko co robimy przed snem. Więc chciałabym Ci takie trzy mm, najważniejsze rzeczy, które najczęściej, najlepiej działają, e, powiedzieć. E, po pierwsze, w sumie chyba najważniejsze, to jest brak ekranu przed snem. Dobrze by było, żeby tak godzinę przed snem już nie oglądać telewizji, nie bawić się telefonem, nie czytać na tablecie, co innego książki czy czytniki książek, które nie świecą niebieskim światłem. Można też zdecydować się na zakupienie sobie okularów z czerwonymi szkłami, które mają blokować niebieskie światło, no ale łatwiejsze i tańsze będzie po prostu nie gapić się w żaden ekran godzinę przed snem, co najmniej. Druga rzecz to jest stan Twojego układu pokarmowego, że tak powiem, czyli czy jesteś najedzona, przejedzona, czy głodna. <clears throat> Zazwyczaj zarówno w formie, w momencie, kiedy jesteś przejedzona bądź głodna, bądź głodny i przejedzony, to będzie bardzo ciężko zasnąć, dlatego staramy się być w takim, no, idealnym stanie. Jak to określić. Również mniej więcej godzinę, dwie godziny przed pójściem spać jemy ostatni posiłek. W zależności od tego, jak szybko po posiłku jesteśmy głodni i co to jest do zjedzenia. Jeżeli posiłek jest bardzo ciężki, na przykład wieczorem jadamy obiad, kolację, to można sobie nawet ten czas wydłużyć. Natomiast jeżeli wiemy, że zjemy sobie lekką kolację przed snem, to nawet godzina przed snem wystarczy. Nie będziesz ani przejedzony, przejedzona, ani głodny, głodna. No i trzecia sprawa to, co tam w głowie nam świszczy, co najbardziej najczęściej nie pozwala nam spać. Jeżeli jest to, e, są to stresy, nerwy, no to po pierwsze najważniejsze się nie stresować, <laughs> ulubiona moja rada. Wiem, że to tak nie działa, także można wykonać jakieś dodatkowe właśnie czynności, które mogą nas uspokoić. I w zależności od tego, jaką jesteś osobą, albo możesz zdecydować się na jakąś łagodną jogę, medytację, cokolwiek, albo na przykład większy wysiłek, który spowoduje, że się realnie zmęczysz. Trzeba sobie to dostosować do siebie, bo są osoby, które po większym wysiłku dostaną takiego kopa do życia jeszcze na koniec. Jest ten wyrzut endorfiny, adrenaliny, bądź co bądź i jest większe pobudzenie, więc może właśnie jakaś joga, czyli aktywność fizyczna raczej kojąca, uspokajająca byłaby lepszym rozwiązaniem, ale są osoby, które potrzebują <laughs> dostać kopa w tyłek, żeby się zmęczyć i było im łatwiej zasnąć. Więc zachęcam też, żeby przed snem, w sensie przed snem, no wieczorem albo gdzieś tam po pracy, w zależności od tego, jak pracujemy, skorzystać z jakiejś aktywności fizycznej. Więc to są takie moje trzy, <laughs> trzy topowe rzeczy, które, na które bym zwróciła uwagę przed snem, jeżeli nie potrafimy zasnąć, czyli bez ekranów, potencjalnie z czerwonymi okularami, um, jedzenie w odpowiednim czasie i również jakaś łagodna aktywność fizyczna. To nie musi być nie wiadomo co i nie wiadomo ile, ale jakaś chociaż dziesięć minut jakiegoś łagodnego ruchu na pewno pomoże nam lepiej zasnąć. Tak jak obiecałam, teraz pokażę Ci, powiem Ci dokładnie, co możesz sobie spokojnie w łóżku, jak leżysz, próbując zasnąć, pomyśleć. Więc jak jeżeli leżysz już w łóżku, możesz to robić teraz, jak już jesteś w łóżku, bądź zapamiętać, bo to nie jest jakieś mega skomplikowane. Kładziesz się, oczywiście zamykasz oczy. Możesz się ułożyć w dowolnej pozycji, ale w momencie tego relaksu to jest takie bardziej zejście do ciała. Zachęcam, żeby leżeć na plecach w pozycji shavasany, czyli ręce do góry, nogi trochę szerzej. Zamknij oczy i po prostu spokojnie oddychaj do przepony głęboko. Na początku policz sobie ten oddech. Najlepiej, żeby to był głęboki oddech. Zrobimy sobie wdech na cztery, wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. I luz. Głęboki oddech.
I teraz zastanów się, jak się czują Twoje nogi. Poczuj, jak opierają się o łóżko. Poczuj ich ciężar. Zastanów się, jak się czują Twoje ręce. Poczuj, jak dotykają pościeli. Dalej zwróć uwagę do swojego tułowia. Zastanów się, jak się czują Twoje biodra, miednica. Jak się czuje Twój brzuch, jaki masz oddech, jak się czuje Twoja klatka. Poczuj, jak całe plecy opierają się o ziemię. Skup uwagę na karku, mięśniach twarzy, całej głowie. I teraz poczuj, jak z każdym wydechem powoli każda ta część ciała rozluźnia się. I po kolei w głowie wymieniaj sobie od dołu wszystkie części ciała, wszystkie kawałki Twojego ciała. Możesz zrobić w zależności od tego, jak bardzo jesteś zmęczony, zmęczona. Po prostu właśnie nogi, ręce, tułów i głowa, albo po kolei stopy. Rozluźnij łydki, uda. Z każdym oddechem kolejna część ciała. Rozluźnij dłonie, ramiona, biodra, brzuch, aż dojdziesz do głowy. I spokojnie oddychaj. W razie potrzeby odliczaj oddechy. Myśl sobie w głowie wdech, wydech. I powoli, powoli, powoli zaśniesz. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. No i do usłyszenia już nie tylko na macie.